Cześć, witamy w kolejnym odcinku. Dzisiaj będziemy wymieniać klocki hamulcowe w BMW 7 z 2019 roku. Tutaj zaświecił się czujnik zużycia klocków z tyłu i faktycznie klocka jest praktycznie końcówka. Wprowadziliśmy samochód w tryb serwisowy, w tryb wymiany klocków za pomocą testera diagnostycznego. My akurat używamy Teksy. Teraz zdemontujemy zaciski, wyczyścimy, założymy nowe klocki, nowy czujnik. Tutaj mamy nowy czujnik. Tutaj nowe klocki. Po skończonej pracy podłączymy jeszcze raz tester diagnostyczny. Wyjdziemy z trybu serwisowego, z trybu wymiany klocków. Wykasujemy błędy. Jazda próbna, dotarcie i możemy oddać właścicielowi samochód. W tym odcinku to już wszystko. Dzięki, pozdrawiamy.